Siemanko moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem właśnie nad rzeką Truckee, tutaj w parku Mayberry i będziemy robić po prostu spływ w dół rzeki, także zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. I tak się akurat trafiło, że tam z tyłu to moi znajomi mieli pompkę, więc napompowali tutaj dziewczynom. Także szybko, dosłownie w dwie minuty i jesteśmy gotowi. Idziemy zaraz na rzekę. Tam oni to są na maksa przygotowani. Mają nawet specjalny ponton, taki z basenem jakby na drinki i z lodem. Także spoko, spoko. My to tak skromnie, wiecie, po prostu po pontonie, po drineczku w dół, niecałe trzy godzinki do downtown i będziemy. No i dobra, idziemy nad rzekę. Wszystko już napompowane, spakowane. Znajomi już właśnie też poszli, żeby zejść do wody. Teraz trzeba znaleźć taką fajną miejscówkę, gdzie nie ma za dużo korzeni przy brzegu. I no będzie frajda, zobaczycie. Staram się jak najczęściej właśnie spływać tą rzeką, ale już tak w połowie, pod koniec czerwca czasami nawet woda już jest za niska, no i nie da rady po prostu dopłynąć do centrum miasta. Widzicie, ludzie tutaj normalnie ryby łapią, a my sobie płyniemy. Chillaucik. <laughs> Teraz nie wiem nawet, gdzie płynę. Tyle co widzę na wyświetlaczu kamery. O się! O się! Dzisiaj tak w ogóle jest tak zwany River Fest w Reno, czyli po prostu takie małe venue, taki festiwal nad rzeką na głównych ulicach właśnie w downtown. Zbierają się Ludzie, którzy mają po prostu food trucki, sprzedają jedzenie, sprzedają różne jakieś takie rzeczy wykonane właśnie tutaj lokalnie w Reno. I jest parę barów i po prostu ludzie sobie tam chodzą, odpoczywają, wypiją parę drinków, są koncerty wieczorem, także powinien być naprawdę fajny dzień dzisiaj. To jest taki dwudniowy festiwal, gdzie właśnie ludzie z Reno po prostu przychodzą sobie odpocząć nad rzeką. Są wyścigi kajaków, są pokazy kajaków, wiecie, w takich tych małych wodospadach w centrum miasta. No dużo się dzieje tak naprawdę. Jak dopłyniemy tam właśnie do, do downtown za jakieś dwie i pół godziny, to wtedy wam wszystko po prostu pokażę. To chyba, <laughs> chyba wpadniemy na tego kolesia, co łowi ryby. Oh, sorry. We have like no steering. Przyrąbałem w taki wielki kamień tyłkiem. <laughs> Moje... Ale zabawa, no. <laughs> Nie mam żadnej kontroli nad tym przedsięwzięciem tutaj. Zobaczcie, jak tutaj sobie ludzie fajnie mieszkają nad rzeką. Tam jest jeden taki duży dom. Tutaj drugi i mają nawet zrobiony domek na drzewie. W ogóle ten domek na drzewie połączony jest z tym głównym domem. Tam wyjście z pokoju dziecka jest właśnie na takiej kładce. Kurde, ale super sprawa, no. Zazdroszczę temu dziecku, <laughs> naprawdę. Taki domek na drzewie z widokiem na rzekę. Rewelacja. Straciliśmy Amy. Popłynęła z nurtem. Bye! No i niestety zobaczcie, to jest to, o czym wam mówiłem. Niektórzy ludzie tego nie traktują serio, że u nas niedobór wody jest bardzo poważny. Widzicie, tutaj rzeka już jest tak płytka, że no nie da rady nawet spłynąć na pontonie. No i dobra, płyniemy sobie teraz z nurtem. Już y, przepłynęliśmy przez tą płytszą część rzeki. I to jest to właśnie, o czym wam mówiłem wielokrotnie, że jeżeli tutaj właśnie w Reno, w Nevadzie nie mamy wystarczająco dużo śniegu w zimie, tak jak w tym roku, to ten poziom rzeki jest bardzo niski. I niestety ta frajda ze spływania bardzo się szybko kończy, bo dosłownie jeszcze może dwa trzy tygodnie i no już nie będzie możliwości spływania po rzece. To jest trochę słabe, bo ja uwielbiam. Każdego roku staram się akurat spływać jak najwięcej.
W tym roku to jest tak naprawdę pierwszy raz, bo przez te wszystkie wyjazdy, wiecie, gdzieś tam parki narodowe, Dolina Śmierci, e, potem Floryda i tak dalej, i tak dalej, nie miałem w ogóle czasu spłynąć. A zobaczcie, tutaj też ktoś sobie przy rzece mieszka. Huśtaweczka, dwa leżaki, zejście do wody i tam stoi dom ukryty za drzewami. To jest właśnie bardzo fajne tutaj w tym rejonie. I jedna rzecz właśnie, którą parę osób zauważyło na ostatnim filmie z jeziora Tahoe, że te domy przy jeziorze tak naprawdę nie szpecą w ogóle tego krajobrazu. Są tak ukryte pomiędzy drzewami, takie ogromne, wiecie, posiadłości, że ich nie widać i nie szpeci to w ogóle tego brzegu jeziora. Dałoby się takie małe wiosełko, wiecie, w wielkości e, powiedzmy klapka albo czegoś takiego, jakiejś japonki. Tak w ogóle zbliżamy się do takiej wielkiej tamy, nie wiem czy widzicie, to jest akurat tutaj, w tym miejscu. I tam z tej tamy jest taki gwałtowny spływ w dół. Dziewczyny w ogóle o tym nie wiedzą. Ui! <laughs> Widzicie? Była zapora na rzece kiedyś, a teraz zostały takie betony po prostu. A Jowana tam z tyłu została daleko jeszcze za tamą. That was fun, right? Czekamy na Jowanę, bo dopiero przepłynęła przez tamę. A tutaj zaraz obok mnie znajduje się takie bardzo boga-, bogate sąsiedztwo właśnie w Reno. Bogate osiedle, sorry, sąsiedztwo, neighborhood. Ja sobie tłumaczę zawsze z angielskiego na polski i czasami te słowa są takie dziwne. No, muszę wam powiedzieć, frajda jest przednia. W zeszłym roku jak spływałem, to poziom wody był zdecydowanie dużo wyższy. Tutaj cały ten obszar, gdzie te kamienie wystają właśnie za mną, jeżeli zobaczycie, tutaj, au, <laughs> to tego w ogóle nie było. Była normalna, głęboka woda i można było sobie spłynąć spokojnie. Gdzieś tam jakieś takie największe kamienie po prostu wystawały. No ale w tym roku niestety susza idzie. Jeżeli nie śledzicie tej sytuacji, to taka ciekawostka. Lake Powell w Utah, które zasila właśnie Arizonę, Nevadę i Kalifornię w wodę, to właśnie na Lake Powell w tym roku ubyło trzydzieści stóp, czyli jakoś lekko ponad dziesięć metrów wody, dopiero do czerwca. Czyli teraz do końca roku oni właśnie zakładają ze względu na suszę, że ubędzie ponad dwadzieścia parę metrów wody z tego jeziora. Ja tam chcę jeszcze właśnie jechać w tym roku, popływać trochę na jet ski, połapać ryb, także będą fajne odcinki właśnie z jeziora Powell, ale no to pokażę wam po prostu, jak tam pojadę.
No i teraz tak naprawdę zbliżamy się do największego uskoku jakby na tej rzece tutaj właśnie w mieście. Bo tak jak spojrzę właśnie przed siebie, to nie widzę w ogóle, gdzie ta rzeka płynie, bo cały czas płynie po prostu w dół pomiędzy tymi wielkimi kamieniami. Także cały czas was tutaj obraca, gdzieś w coś uderzacie i są właśnie takie dosyć mocne nurty jak tutaj. No to jest właśnie najlepszy moment tak naprawdę na tym całym spływie, tylko że woda musi być wyższa ze względu na to, że teraz jak płynę, to uderzam na przykład tyłkiem po kamieniach czasami. Tutaj was jeszcze nie zabrałem, tak naprawdę zawsze gdzieś wam pokazuję miejsca e, poza Reno. Czekajcie! Zawsze pokazuję wam gdzieś miejsca właśnie poza Reno, e, gdzieś w Kalifornii, czy gdzieś tutaj w górach Sierra w Nevadzie, a nigdy tak naprawdę nie skupiłem się na tym, żeby pokazać wam e, Reno i obszar tutaj dookoła Reno, chociażby nawet samą rzekę Truckee, która jest e, bardzo fajna, czysta. No i ubaw tutaj jest po prostu niesamowity właśnie na tych spływach. A tutaj jaką ktoś ma chatę przy rzece, to super sprawa, naprawdę. Ławeczka, wszystko, zejście do wody. Rewelacja. Tu wszyscy mają właśnie wymurowane zejścia, miejsce na barbecue. Super sprawa. A tam dalej, jak zobaczycie, jest parę innych jeszcze osób na tych takich małych pontonach. To są właśnie ci znajomi, których przez przypadek spotkałem w ogóle, jak pompowaliśmy swoje kółka na parkingu. Teraz dopłynęliśmy do takiego miejsca, gdzie macie znaki, żeby tutaj przestać spływać i jest danger, no swimming allowed. A my dalej płyniemy, bo woda nie jest jakaś super głęboka, więc damy radę. Tu jest taki duży spływ po kamieniach. Mam nadzieję, że za bardzo nie wystają te kamienie i nie będzie aż tak źle. Ja się przejadę kiedyś tutaj po tych ulicach, pokażę wam właśnie, jak ludzie mieszkają przy, przy tej rzece. Zobaczycie sobie te domy, bo tutaj też jest parę takich konkretnych posiadłości. Malutkie kaczuszki, zobaczcie. Mam nadzieję, że mnie matka nie zaatakuje, bo płynę centralnie na nią. Sorry, sorry. Hey, Giovanna, you wanna feed them some chips? Bye, Amy!
Always, always on the run. Head up in the clouds. I can be perfect, perfect for one night. When tomorrow comes, you know I'll be gone. Yeah, I'll be gone.
Uh-oh!
Yeah, I'll be gone. Yeah, I'll be gone.
Ale frajda. Cały ten spływ, trzy godzinki, super zabawa. Ja nie wiem, jak ludziom na przykład się może to nie podobać albo nie chcą tego robić. No i zobaczcie, niestety mam dziurę w pontonie. Muszę płynąć tak o z palcem, żeby powietrze nie schodziło. A dziewczyny tam spływają. Tutaj jest Jowana, tam jest Amy. A tutaj kolejne piękne chaty nad rzeką. Hi!
My drink fell out.
Your drink?
Yeah, I don't know where it went. I got back in the tube and it was gone.
To, co widzicie tutaj za mną, to jest McCarran. To kiedyś była właśnie obwodnica Reno, ale w tym momencie tak naprawdę Reno tak się rozrosło, że to już nie jest obwodnica, tylko to jest taka zwykła ulica w mieście. I teraz już planują w tym momencie właśnie nową obwodnicę, która będzie tam wyżej w górach i będzie tak naprawdę otaczała całe Reno. No bo w tym momencie ta obwodnica już nie jest wystarczająca, żeby tak naprawdę e, rozładować ruch z centrum miasta. I niestety ja muszę cały czas się zatrzymywać i dopompowywać swój <laughs> ponton, bo w tym momencie powietrze zaczyna uciekać coraz szybciej, bo ta dziura robi się coraz większa. Wiecie, ja, ja na nią naciskam palcem, żeby ją zatkać, a ona się robi coraz większa. Także słabo, no. Mówi się trudno, trzeba kupić nowy ponton, bo jutro prawdopodobnie będziemy robić to samo. Po prostu spływać sobie tutaj, bo frajda jest niesamowita. No i mogę płynąć dalej. Mały update, jeżeli chodzi o dziurę w moim pontonie. Robi się coraz większa, <laughs> ale dogoniłem dziewczyny, a raczej one na mnie poczekały. Płyniemy, zbliżamy się do miejsca, które nazywa się Idlewild Park. Taki park zaraz przed downtown, przed Wingfield. Tutaj właśnie wzdłuż tej rzeki jest pełno e, takich parków po prostu, gdzie można przyjść sobie pochillować nad rzeką.
Don't.
Well, this is a perfect time to take this. I'm just, I'm just kidding. I'm just kidding. You guys are like, you. Yeah.
Thank you.
Yeah.
Yeah, dude, it worked actually.
Nice. Oh, cool. Me and Gabriel.
Sean.
Sean. Avery. Avery. Yeah.
Good memory. There you go. Watch out there! Ciąg dalszy przygody. Spływamy sobie tutaj. Mamy małą awarię, jeden z pontonów też przecieka. A ja płynę na takie ostre kamienie. Kurde no. Głupie szczęście. A tutaj jest taka huśtawka akurat przy rzece. Zatrzymaliśmy się. Tu jest za nami akurat Idlewild Park. To jest miejsce, w którym akurat moi znajomi zaparkowali samochód. My płyniemy jeszcze dalej w tamtą stronę, ale zatrzymamy się tutaj chwilę, pohuśtamy się na huśtawce, poskaczemy do wody, bo tu jest akurat <laughs> dosyć głęboko. Niestety woda nie jest za głęboka. I tak się dzieje, no. Kolega tutaj chyba <laughs> złamał nadgarstek. Au! <laughs>
Oh, yeah. Yeah, maybe.
Hey, that's pretty ah,
Right there. Oh,
O!
oh, don't do that.
O!
I'm sorry, man. I just want to see if there's any bone stickers.
O! Ja jak wskoczyłem, to dobrze, że zgiąłem nogi, bo jak wpadłem do wody, to dosłownie, nie wiem, no sekundę i uderzyłem o dno. Masakra. No i tak, płyniemy dalej. Niestety jeden tutaj ze znajomych złamał nadgarstek, a raczej tą kość tutaj w nadgarstku, w kciuku. A my płyniemy dalej. Dostałem nowy ponton, bo oni akurat tego nie potrzebują. Ja zostawiłem swój tam, akurat go wyrzucą i będzie git.
Jeżeli bywacie u mnie na live'ach, to wiecie, że ja bardzo często kręcę je w parku Idlewild. I tutaj akurat przy parku, czekajcie, spróbuję się obrócić. Jeżeli zobaczycie za mną, są takie fajne mieszkania. Kiedyś właśnie sprawdzałem te mieszkania, bo chciałem tutaj akurat zamieszkać. I wtedy kosztowały jakoś tysiąc sześćset za dwie sypialnie. To są takie dwupiętrówki. Na dole macie salon, kuchnię, jadalnię i na górze macie dwie sypialnie. Jedną w stronę rzeki, drugą w stronę parkingu. No i widzicie, super miejscówka do mieszkania.
Hands up, here comes Rubber Dog. Oh, did you know I named him twice? One, two, Milton.
Zobaczcie, tutaj macie właśnie ten dom za piętnaście milionów. To jest główna chata. A to wszystko tutaj to jest guest house. Po prostu taki domek dla gości. E, miejsce, gdzie można na przykład grilla zrobić. Przyjechać sobie właśnie odpocząć, muzykę puścić, zrobić imprezę. A główna posiadłość to jest właśnie tamta część. Jeżeli zastanawiacie się, jaka jest temperatura tej wody w tej rzece w tym momencie, powiedziałbym kilkanaście stopni, maks piętnaście. Nie jest jakoś super zimna i też nie jest jakaś lodowata, ale po trzech godzinach w tej rzece to powiem wam, że robi się już powoli zimno i czekam tak naprawdę, żeby wyjść. Ale już jesteśmy na downtown, pokażę wam zaraz, jak to wygląda. I no wychodzimy z rzeki, wracamy po mój samochód i wracamy tutaj na downtown i pokażę wam wszystkich jakby tutaj venderów, sprzedawców, wszystko co sprzedają, co można sobie właśnie kupić tutaj na tym festiwalu. Kolejna.
Got me feeling like a drop in the sand, like a worm in the storm.
Pełno ludzi po prostu spędzających czas tutaj nad rzeką, w barach, restauracjach, oglądających tutaj wyczyny ludzi na deskach, w tych małych wodospadach. Jedziemy zaraz odebrać mój samochód i wracamy tutaj na downtown. No i takie klimaty w Reno, moi drodzy. Idziemy właśnie do parku Wingfield na tak zwany River Fest. Ekipa się powiększyła o Miłkę. <laughs> Co za polskie przywitanie. <laughs> Zapłaciliśmy po dziesięć dolarów, jednak nie przechodziliśmy przez rzekę, bo kolejka była bardzo krótka, więc bez sensu. Przyszliśmy od razu tutaj i teraz idziemy poszukać czegoś do jedzenia i na pewno jakiegoś drinka, bo tutaj ludzie właśnie, z którymi jestem, szukają jakiegoś baru. No i teraz tak, nieodłączna część tych festiwali to stanie w kolejkach. Tutaj dziewczyny stoją po jedzenie, a my stoimy tutaj po driny. Sorry, ale nie pokazałem wam, jak to wyglądało na samym początku, ale wziąłem sobie tutaj właśnie jedzenie z tego namiotu. Mają takie barbecue, czyli po prostu taki kurczak na patyku, do tego warzywka za dwanaście dolarów. Dobra cena jak na taki festiwal. No i macie takie przeróżne stoiska z lokalnie wykonanymi produktami, począwszy od miodu, beef jerky, jakieś tam torebki, sukienki. Tak naprawdę wszystko, co znaleźlibyście na przeróżnych takich, nie wiem, odpustach albo festynach, no to znajdziecie tutaj. Przeważnie te wszystkie eventy w Reno mają tych samych sprzedawców. Oni mają podpisane umowy, żeby właśnie sprzedawać na tych eventach. No fajnie, fajnie to wszystko wygląda. Cieszę się, że ludzie zaczęli wychodzić i w ogóle zaczęli organizować te eventy w tym roku. No i dobra, moi drodzy, festiwal dalej się kręci, ludzie piją drinki, jedzą jedzenie z tych food trucków, także uważam, że impreza tak naprawdę się udała. Jutro jest drugi dzień tej imprezy, nie będę tutaj nic kręcił, bo tak naprawdę wiele się ten dzień nie będzie różnił od dzisiaj. Chciałem wam ogólnie pokazać, jak wygląda taki spływ rzeką Truckee tutaj w Reno i jak wygląda właśnie Riverfest. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to chciałbym was serdecznie zaprosić do subskrybowania mojego kanału. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.
In the right place to move. In the right place with you. Always stay up all night. Watch the neon light. Touch your ones I go numb. Heart beats like a drum. Feed your fantasy. Give yourself to me. Stay in this moment. Just hold on, hold on. We got tonight, babe, tomorrow.